Idziemy właśnie z Zuzią na, do weterynarza na ściągnięcie szwów. Jeżeli, tak jak mówiłam w poprzednim filmie, uda nam się, to e, nagram to, żebyście widzieli, jak to wygląda i, i jak Zuzia się tam zachowuje. E, Zus sobie jedzie z tyłu na łóżeczku, ale no ciężko ją pokazać. Także <laughs> no.
Zuzia. Zuzik.
Może ją widać, może nie. I później właśnie po weterynarzu chcemy jechać z nią na taki krótki pierwszy spacerek na trzy stawy, tam koło trzech stawów, tak żeby się troszeczkę przeszła. Już dzisiaj właśnie jak z nią wychodziłyśmy, to była taka bardzo radosna i pełna energii, więc mamy nadzieję, że tak właśnie dziesięć piętnaście minut e, przejdzie się i, i też ją to tak ożywi, e, rozweseli, <laughs> bo jest troszeczkę taka smutna, tak jak wam mówiłam e, właśnie też wcześniej. E, Jak też słyszycie, gardło moje już troszeczkę ma się lepiej, ale jeszcze nie jest całkowicie dobrze. No, także dojeżdżamy już weter- do weterynarza w miarę. Już jedziemy bez nawigacji po raz pierwszy dzisiaj. No, także zobaczymy się już na miejscu. Zus wesoły lata. Chodź, Zuzinka. Jednak wracamy z Zuzią, z szwami, bo weszłyśmy tam i było dosłownie chyba dziesięć psów, dziesięć psów, dziesięć osób. E, mimo że jest do trzynastej lecznica otwarta, a jest trzynasta trzydzieści cztery, <laughs> także e, dosyć dziwne. Ale no, nie, nie, nie wydaje mi się, żeby było sens czekać, także e, jutro jest zamknięte i w poniedziałek podjedziemy tak koło piętnastej. Myślę, że wtedy nie będzie aż tak dużo ludzi. Może czternasta, wyłączę radio. E, więc zaraz jeszcze podjedziemy na taki szybki ten spacerek z Zuzinką. Ona, myślę, że nic się nie stanie, jakby te jeszcze dwa dni będzie miała też szwy. E, już jej tak to się wszystko zagoiło, więc już nie chodzi w kołnierzu. No i tyle, także wracam. Jesteśmy już w parku. E, znaczy nie w parku, tylko na trzech stawach. I idziemy z Zuzem po schodach. Możecie zobaczyć. Chodź. Jak sobie radzi. Chodź. No idziemy, idziemy.
Jesteśmy na trzech stawach. Dajcie znać, czy tu chodzicie na spacery z psem? Zuzi jej pierwszy spacer. <laughs> Idziemy dalej z Zuzem. Uff, mam selfie sticka. I... Okay. Trzymam ją na smyczy. Mimo że mogłam ją spuścić, ale boję się, żeby na przykład podeszła na brzeg i wpadła mi do wody, bo by nie utrzymała <laughs> równowagi. Także wolę ją mieć jeszcze pod kontrolą. O, zmęczył się już pies trochę. Idziemy. <laughs> Ja też już mam problemy z oddychaniem, bo mam katar. I mój trójnóg sobie człapie. Zuzia sikała przed chwilą. Tak, ty. <laughs> Idziemy. Na spacerek idziemy. Chodź. No tak. <laughs> Zuzika. Już trzeci raz. Zuzia już ma problemy z chodzeniem. Troszeczkę jej się łapka łamie. Tak już nie daje rady. Ale już wracamy do samochodu. Taki spacerek, nie wiem, ile, pięć, siedem minut, nie? No, z piętnaście. <laughs> Także wracamy do samochodu. Możecie zobaczyć tutaj Zuzinkę w tle. Jak człapie. Już na schodach tak się usiadła sobie na dupce. No. Cieplutko dzisiaj, pięknie. Ale niech ćwiczy łapę. Mięśnie wzmacnia piór. I niech troszeczkę pooddycha świeżym powietrzem, zapachy. Już wracamy. Tam jakaś turbo biała kulka.
No już wracamy, już bliziutko samochodu jesteśmy. Już? Już nagrywam. Chodź, wskakujemy do samochodu. Hopa. Chodź. Opa. Też sobie tutaj urzęduję. Dupka się trzęsie. <laughs> No. <laughs> Wracamy do domu.